Witam Was na kanale Violetta Pugh. Dziś przećwiczymy zadawanie pytań w języku angielskim. Jest to jedna z najbardziej podstawowych umiejętności w nauce języków obcych, ale czy na pewno potraficie to robić? Wielu z moich uczniów troszkę z tym kuleje i nie zawsze robią to poprawnie gramatycznie, ale są w stanie jakoś tam zadać podstawowe pytania. Jednak przecież nie tylko o to tu chodzi, aby przetrwać, prawda? W tej lekcji pokażę Wam, jak poprawnie budować pytania w języku angielskim, tak abyście robili to płynnie i bez zastanowienia, no i przede wszystkim zrozumiale dla native speakera. Aby wspomóc Waszą naukę, przygotowałam dokument PDF ze wszystkimi informacjami z tego odcinka oraz przykładami zdań i link do niego znajdziecie w opisie. Wystarczy tylko na niego kliknąć, wpisać swoje imię oraz adres mailowy, który zostanie zapisany na mojej liście mailingowej i następnie dokument ten będzie przesłany na podany przez Was adres. I od tej chwili co tydzień będziecie otrzymywali e-mail z nową lekcją, dokumentem PDF oraz wszystkimi nowościami i informacjami o kursach. Możecie odsubskrybować w każdej chwili. A jeśli w tym roku zdajesz egzamin z języka angielskiego i wciąż nie potrafisz używać czasów Present Perfect oraz Present Perfect Continuous, to jeszcze nie jest za późno. Z kursem, który dla Ciebie przygotowałam, możesz wciąż jeszcze ich się nauczyć, oszczędzić czas i pieniądze. Link zamieściłam w opisie, znajdziesz tam wszystkie informacje o kursie. Zapraszam. No dobrze, to przechodzimy i popatrzymy na 6 najważniejszych rodzajów pytań w języku angielskim. I są to yes, no questions, a po polsku to pytania tak, nie. Drugi rodzaj to pytania szczegółowe, czyli takie, które zaczynają się od słówek pytających what, where, when, why i stąd wzięła się ich nazwa WH questions, a po polsku to pytania WH. Trzeci typ pytań to tak zwane alternative questions, czyli pytania wyboru. Jak sama nazwa wskazuje, pytania te dają nam jakiś wybór, a my odpowiadając na nie dokonujemy tego wyboru. Następny, czwarty rodzaj to intonation questions, które tworzymy przy pomocy intonacji i tak naprawdę to są to zwykłe zdania twierdzące, którym nadajemy melodię pytania. Piąty typ to tag questions, pytania rozłączne. I już ostatni, szósty rodzaj to negative questions i są to pytania zadawane przy pomocy przeczenia. W tym odcinku dokładnie przyjrzymy się pierwszym czterem rodzajom pytań, pozostałe omówię w osobnych odcinkach. No to przechodzimy i zaczniemy od pierwszego rodzaju pytań, czyli od yes, no questions. Ich nazwa pochodzi stąd, że możemy na nie odpowiedzieć tylko tak lub nie. Czasami, gdy nie jesteśmy pewni, to jeszcze możemy odpowiedzieć nie wiem, lecz nie zawsze.
W języku polskim też je mamy i w tłumaczeniu na język polski pytania te najczęściej będą zaczynały się od słówka pytającego czy. Czy lubisz lody? Tak lub nie. Czy kupiłeś mleko? Tak lub nie. Czy będziesz w domu o 7:00? Tak lub nie. I tak dalej. W języku angielskim pytania te możemy utworzyć na dwa sposoby. I pierwszym jest inwersja, czyli przestawienie. Tu zmieniamy pozycję czasownika pomocniczego z osobą lub czasami zmieniamy pozycję czasownika głównego z osobą, lecz tylko gdy czasownikami głównymi są be, być lub have, mieć. Ale jak zawsze na przykładach będzie to o wiele lepiej widać. Popatrzmy. You are learning English. To zdanie twierdzące, które oznacza ty uczysz się angielskiego. You to osoba. Are to czasownik pomocniczy. Learning to czasownik główny, a English to reszta zdania. Aby zbudować pytanie, musimy tylko przestawić miejscami osobę z czasownikiem pomocniczym. O tak. I mamy pytanie. Are you learning English? Czy uczysz się angielskiego? Niektórzy z Was mogą się zastanawiać, co to są czasowniki pomocnicze. I mogą to być czasowniki takie jak na przykład be, być, have, mieć oraz wszystkie czasowniki modalne. Can, could, may, will, would, should, must. Czyli ogólnie mówiąc, poznacie je po tym, że w zdaniu stoją one obok czasownika głównego. Popatrzmy. She is working very hard. Ona bardzo ciężko pracuje i jest to zdanie twierdzące, w którym czasownikiem pomocniczym jest be, być, które w tym zdaniu przybrało formę is. Wiemy, że jest to czasownik pomocniczy, ponieważ stoi on obok czasownika głównego, working, który nadaje całe znaczenie temu zdaniu. Ona pracuje. A czasownika pomocniczego nawet tutaj nie tłumaczymy na język polski. Aby zbudować pytanie, czasownik pomocniczy is stawiamy na początek zdania i otrzymujemy Is she working very hard? Czy ona bardzo ciężko pracuje? Odpowiedziami na to pytanie mogą być yes, she is lub no, she isn't, w zależności czy ona bardzo ciężko pracuje, czy nie. Oto więcej przykładów zdań z innymi czasownikami pomocniczymi. Have they eaten yet? Czy już jedli? Could you help me lift this, please? Czy mógłbyś mi pomóc to podnieść? Proszę.
Was he ill last week? Czy on był chory w zeszłym tygodniu? Would you like another coffee? Czy chciałbyś jeszcze jedną kawę? Can I park here? Czy mogę tu zaparkować? May I borrow this book, please? Czy mogę pożyczyć tę książkę, proszę? Will she agree to this? Czy ona się na to zgodzi? Popatrzmy teraz na drugi sposób, w jaki tworzymy yes, no questions. W języku angielskim nie wszystkie zdania zawierają czasownik być, czasownik mieć czy czasowniki modalne. I nie zawsze możemy zastosować inwersję, ponieważ tylko z tymi czasownikami możemy zastosować inwersję. Więc co wtedy? Gdy w zdaniu pojawią się czasowniki takie jak na przykład go, drive, cook, sleep i tak dalej, do utworzenia pytań użyjemy operatorów do, does lub did. W czasie teraźniejszym present simple będzie to do lub does, a w czasie przeszłym past simple będzie to did. Popatrzmy na przykłady zdań. You know Tina to zdanie twierdzące. Aby zbudować pytanie, na początek musimy dostawić operator do i otrzymamy Do you know Tina? Czy znasz Tinę? Odpowiedziami na to pytanie mogą być yes, I do, tak znam, lub no, I don't, nie, nie znam, w zależności czy znamy Tinę, czy nie. Popatrzmy na inne zdanie. Jack works in a bank. Jack pracuje w banku. I jest to zdanie twierdzące. Aby zbudować pytanie, naprzód tego zdania stawiamy operator does, ponieważ Jack to he, czyli trzecia osoba liczby pojedynczej. I otrzymujemy Does Jack work in a bank? Odpowiedziami mogą być yes, he does lub no, he doesn't. A jeśli chcę się dowiedzieć, czy wczoraj w nocy padał deszcz, to zapytam Did it rain last night? Czy padało wczoraj w nocy? I znowu odpowiedzi mogą być tylko dwie. Yes, it did lub no, it didn't. W zależności, czy padało, czy nie. Jeszcze raz podkreślę, że gdy przetłumaczymy yes, no questions na język polski, to na początku każdego pytania pojawi się słówko pytające czy. I oto wszystkie pytania tak, nie, które pojawiły się do tej pory w tym odcinku. I jak widzicie, w każdym przypadku ich polskie tłumaczenie zaczyna się od słowa czy.
Natomiast gdy spojrzymy na początek zdań angielskich, to widzimy, że zaczynają się one od wielu różnych czasowników. Od być, mieć oraz od czasowników modalnych. Jak sprawdzicie słówko pytające czy w słowniku, jego znaczenie, to nie będzie ono przetłumaczone ani jako are, is, have, could czy did. Po prostu w języku angielskim pytania formułowane są w inny sposób niż w języku polskim i w tym przypadku tworzymy je przez inwersję, czyli przestawienie. A w języku polskim do zbudowania tych samych pytań potrzebujemy słówka pytającego czy. Języki, co? No dobrze, to już wystarczy tego o yes, no questions i popatrzmy teraz na drugi typ pytań, WH questions, czyli pytania WH, tak zwane pytania szczegółowe. Na nie nie wystarczy odpowiedzieć tak lub nie. Tu będziemy potrzebowali dłuższej odpowiedzi. Charakteryzują się one tym, że zaczynają się one od słówek pytających, na których początku stoją litery WH, takich jak what, where, when, why i tak dalej, ale także how much, how many czy how old, które również zawierają litery WH i stąd pochodzi ich nazwa. WH questions. A jeśli chodzi o budowanie tych pytań, to mam dla Was bardzo dobrą wiadomość, ponieważ wszystko to, czego przed chwileczką się nauczyliśmy, ma zastosowanie również do tych pytań. Czyli prosto mówiąc, aby utworzyć pytania WH, potrzebujemy yes-no question, na początku którego postawimy jedno ze słówek pytających WH. I gotowe. I oto przykład. Is he sad? Czy on jest smutny? I jest to nic innego jak yes-no question, na które odpowiemy yes, he is lub no, he isn't, w zależności czy on jest smutny, czy nie. Aby zbudować WH question, naprzód musimy postawić jedno ze słówek pytających i tutaj będzie pasowało na przykład why. I otrzymamy why is he sad? Dlaczego on jest smutny? Tu jednak nie możemy dać odpowiedzi yes lub no. Tutaj musimy dać powód, dlaczego on jest smutny. Popatrzmy teraz na pytania z do, does oraz did. Do they live in Germany? To yes, no question. Aby zbudować WH question, na początek tego pytania postawimy na przykład słówko pytające where i otrzymujemy where do they live? A in Germany będzie naszą odpowiedzią. I popatrzmy na więcej przykładów. Who did you talk to? Z kim rozmawiałeś? What do you need? Co potrzebujesz? Why are you crying? Czemu płaczesz? Where did Jane go? Gdzie poszła Jane?
How long have you been married? Jak długo jesteście małżeństwem? How much is this? Ile to kosztuje? Przechodzimy teraz do naszej trzeciej kategorii pytań, czyli ALTERNATIVE questions. Jak sama nazwa wskazuje, tutaj osoba pytająca daje nam jakąś alternatywę, czyli możliwość wyboru. Możemy na przykład zapytać, chcesz to czy tamto? I załóżmy, że jesteście ze znajomymi w restauracji, możecie więc zapytać, what would you like to drink? A cup of tea or coffee? Czego chciałabyś czy chciałbyś się napić? Herbaty czy kawy? Tu wasz znajomy ma dwie opcje do wyboru. Herbatę lub kawę. I odpowiedzieć może na to pytanie bardzo prosto i krótko. Coffee please, poproszę kawę, lub tea please, poproszę herbatę, w zależności od tego, na co ma ochotę. Od strony gramatycznej to pytanie to nic innego jak WH question, w którym dajemy rozmówcy jakąś możliwość wyboru. To może jeszcze kilka przykładów. I'm gonna get us some chips. Do you rather prefer with or without salt? Wezmę nam frytki. Wolisz z solą czy bez? Does she work in a shop or in a pub? Czy ona pracuje w sklepie czy w pubie? Are you coming or not? Idziesz czy nie? I już ostatni w dzisiejszym odcinku to INTONATION questions, czyli pytania, które tworzymy przy pomocy zdań twierdzących i tylko zmieniamy ich intonację, podnosząc głos na końcu zdania, aby nadać im ton pytania. Popatrzmy na przykłady. You like sprouts. Jest to zdanie twierdzące w czasie present simple, oznaczające lubisz brukselkę. Ale jeżeli zmienię intonację i powiem to zdanie oto w ten sposób, you like sprouts, to zmieni się ono automatycznie w pytanie. I ten rodzaj pytań stosujemy, gdy chcemy wyrazić zdziwienie czy niedowierzanie. Jeżeli na przykład ja osobiście nie cierpię brukselek, a nagle ktoś mi mówi, że brukselki są dobre, to w ten sposób właśnie mogę wyrazić swoje zdziwienie, mówiąc: lubisz brukselkę? You like sprouts? Albo gdy jesteście prawie pewni, że znacie odpowiedź na swoje pytanie, tylko chcecie się po prostu upewnić, to tutaj również możecie użyć INTONATION questions. Na przykład parkujecie samochodem na parkingu i jesteście prawie pewni, że za parking płaci się na końcu, przy wyjeździe. To możecie zapytać: we pay at the end? Płacimy na końcu. Lecz tu przyznam, że aż się prosi dodać don't we? Co zmieniłoby to pytanie w tag question, o których oczywiście powiem w osobnym odcinku. I to tyle na dziś. Proszę, pamiętajcie o dokumencie PDF, który jest do pobrania w opisie.
A gdybyście chcieli otrzymać ćwiczenia do każdej lekcji, aby przećwiczyć sobie budowanie pytań, to zachęcam dołączyć do wspierających mój kanał superfanów. Superfani otrzymują ćwiczenia do każdego odcinka, do każdej lekcji wraz z kluczem odpowiedzi. A co więcej, mogą mi zadawać pytania i uczyć się ze mną. Jeśli Was to zainteresowało i chcielibyście dowiedzieć się więcej, to zachęcam zobaczyć oto ten dwuminutowy filmik. Jak zawsze proszę dajcie mi znać łapką w górę, czy odcinek był pomocny, no i oczywiście subskrybujcie, to bardzo wesprze kanał. Jeśli chcielibyście zobaczyć filmik o Negative Questions, który powstał już jakiś czas temu, to możecie kliknąć na niego już teraz. A ja Wam bardzo za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia za chwilę. Bye!